Hej, siemanko, z tej strony oczywiście Junior. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Asasyna. Długo się nie widzieliśmy, więc postanowiłem wam znowu wrzucać świeże rzeczy na kanał. Trochę miałem urwanie głowy, powiem, przez ten ostatnie kilka tygodni. Trochę też się ekspiłem w LoLu, żeby może wam pokazywać jakieś rankedy tak zwane. No, żebyście też zobaczyli trochę Lola, jeżeli będziecie tym zainteresowani, oczywiście piszcie w komentarzach. I wróćmy do Asasyna, wróćmy do Assassin's Creed'a. Już nie jestem aż taki chory, więc nie powinno być żadnego kaszlu, smarku, ani nic takiego. Zobaczmy, co mamy do zrobienia. Mianowicie musimy wypełnić misję Tętniąca życiem Hawana. A więc zróbmy to, zróbmy to. Przepraszam bardzo, nie tętniąca życiem Hawana, to już zrobiliśmy. Mamy kolejne wspomnienie. Pan Walpole, jak mniemam. To musimy wykonać i to wam teraz pokażę, więc zabierajmy się po prostu do pracy. Woohoo! Powiem wam, że chyba z 3-4 razy już podchodzę do tej misji.
Buenos dias. Mr. Duncan Walpole of England to see the governor. I believe he is expecting me.
Sí, señor Walpole. Entre, por favor.
No i zaczynamy tego kurde questa. Mam nadzieję, że tym razem w końcu wyjdzie.
¿Ese es el hombre? ¿Cómo lo llamabas? ¿Asesino?
Sí, Duncan Walpole. Debería haber llegado hace muchos días.
Akurat tutaj nas nieźle cisną ci strażnicy. Mówią, że nie lubią, jak się panoszymy po ich mieście, jak tutaj w ogóle, że jak my możemy chodzić po ich ulicach. A drugi powiedział, że wyglądamy zbyt prostacko jak na asasyna. Siemano ziom. Dzięki. Postrzelajmy trochę.
Good morning, sir. Would I be correct in thinking you are Duncan Walpole?
I am indeed.
I thought as much.
Woodes Rogers.
A pleasure.
The same.
I must say my wife has a terrible eye for description.
I'm sorry.
My wife. You met her some years ago at the Percy's Masquerade Ball.
Ale szpetna morda.
Ah. Quite.
She called you devilishly handsome. Obviously a lie to stoke my jealousy. <laughs> Julianne, our guest of honor has arrived, Mr. Duncan Walpole.
Ah. Julien Ducasse. I hope your conversion to our order is an honest one. I have no love for assassins, but even less for liars.
I have not come to disappoint.
Up for a bit of sport, Duncan? The old man isn't ready just yet.
Świetnie kłamiemy. Jak jeszcze się nie wyczaili, to dobrze kłamiemy.
You've got my two best pairs of matched pistols, Duncan, so handle them with care.
Dobra, zamknij mordę i daj mi postrzelać.
If I had 8, I'd treat each as my own son.
Pull off a few shots if you like, get a feel for it.
No dawaj, <laughs> dawaj ziom.
I once fought beside a man who carried 9 on his person.
Wybierzmy pistolety oczywiście.
They were a boon in battle, but hindered his ability to swim, sadly.
Pozwólcie, że zaprezentuję tym tutaj, tymi przyciskami. Ja to nazywam trackpad, więc czy ja kłamię, czy nie kłamię, nie wiem.
Quite.
Ja to tak nazywam.
And a good kick, yes?
I long for the day where one firearm carries 4 bullets.
Chdrz. A teraz wam pokażę niezłego skilla, patrzcie, nie? Wybieram cel i patrzcie teraz na ekran.
I have a friend in England you may like to meet, Junior.
Bez celowania, szybkie zabójstwo.
James Puckle. He's working on something extraordinary.
Podwójnie naciskam Y. Oczywiście Y.
Magnifique!
I normalnie ich ściąga, ściska z pistolca. Pomów z gospodarzami. A podejmiemy sobie to wyzwanie. Nie obiecuję, że to coś będzie. Może sfejluję.
All right. Here's a simple challenge. Try to strike every target before this hourglass empties.
Lol, to będzie ciężkie bez kitu.
Remember, hit every target within the allotted time.
No jak to, jak się to... What? Przecież ja go trafiłem. No o mój Boże, dobra, wiecie co? Walić to. Nie obchodzi mnie ten quest, naprawdę. Wywalone w niego, nigdy się nie udaje. Obraziłem się.
Duncan, where are your wrist blades? I've never seen an assassin so ill-equipped.
Ah, damaged sadly beyond all repair.
Uh-huh. Have your choice.
Where did you find all these?
I did not find them. I took them. These are souvenirs.
To przynajmniej odzyskaliśmy nasze noże, które ten debil wyrzucił.
2 blades.
Debil, którym jesteśmy.
It is the custom, oui?
Custom, aye.
Duncan, will you indulge us?
A teraz po prostu pokażemy im trochę techniki.
Demonstration of your technique.
I teraz anegdotka taka mała, a raczej ciekawostka.
You must. We put together a training course in anticipation of your arrival.
Jesteśmy typem, który nigdy nie ćwiczył technik asasynów, a zna je
It would be a shame to leave here without seeing you in action.
Yes, of course.
wyśmienicie i potrafi zrobić każdą z nich.
Well, I mean, if there is time, I would gladly show you what I know.
Przypadek? Nie sądzę. Ha, ha, ha.
Here, you see, situations well suited to you.
Nie no, takie są zasady gry.
Have a go. A blade in a crowd is always the simplest. Nothing grandiose, just quick and clean.
Okej, okej. Dum, dum, dum.
Show us another technique.
Lol.
Quite ingenious to use bales of hay for cover, don't you think?
Bales of hay. Dobra, czyli sianko, sianko i go do sianka. O, ciul i go z... Nie powiem co w tym sianku.
God, that's the spirit!
Ha, ha, ha.
Secrecy. The advantage of surprise cannot be overstated, isn't that so? Especially around a blind corner.
Dobra. Śmierć w tłumie. La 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 la, ciul, la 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 la.
God blind me, that's a clever trick.
Tym, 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 tym.
Your aerial kills have a poetic beauty, despite their conspicuous quality.
Tym, tym, tym. Tym, tym, tym. Dobra.
Would you show us?
Co następne? Zabójstwo z powietrza. Oczywiście, baby. Geronimo ciul. No. No. Ej no ziom.
Magnifique.
No.
Is it also possible to deliver a killing blow at high speed?
Przed chwilą ci pokazałem. O mój.
Mon Dieu, such a powerful strike!
Nieuważnie coś się przygląda.
Fascinating.
Moglibyśmy kontynuować, panowie?
The assassins have trained you well, Duncan.
Dziękuję.
You chose a perfect time to leave them behind.
At great risk, I imagine. Betraying the assassins is never good for one's health.
Au, mój mózg.
Well, neither is drinking liquor, but I am drawn to its dangers all the same. And what is your business here, sir?
Jak?
Are you an associate of the governor's, or a pending acquaintance like myself?
Ja się pytam was. Rzekam, iż pytanie me brzmi.
Guns, blades, cannons, arrows, anything that may kill a man, I am happy to provide.
Jak zwykły pirat potrafi techniki asasynów? Ja nie wiem, logika tej gry po prostu przeraża mnie.
A smuggler of sorts.
And how is your wife these days, Captain Rogers?
A to zbędne pieprzenie, nie przejmujcie się tym,
Is she, here, in Havana?
I trust she's well, but I wouldn't know.
to kupa jest.
I've been in Madagascar some 14 months hunting pirates. It took some work to dislodge the criminals there, but we managed it. In future, I hope to use these same tactics throughout the West Indies.
Woda! Ciul, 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 ciul. Podmyjmy się troszeczkę.
But how did you deal with their kind?
Very simply, most pirates are as ignorant as apes. I merely offered them a choice: take a pardon and return to England penniless, but free men, or be hanged by the neck until dead.
Lol. Fajne cienie są w tej grze. Są bardzo realistyczne.
Ah. I imagine Nassau would be your next target.
Okej.
Very astute, Duncan.
Ciul, wzrok z Matrixa.
Best of luck with that.
Grandmaster Torres! Mr. Duncan Walpole has arrived.
See. You were expected 1 week ago.
Apologies, Governor. My ship was set upon by pirates. We were scuttled. I arrived only yesterday.
Unfortunate. Forgive my caution, but were you able to salvage from these pirates the items you promised me?
Yes, sir, I was.
Co za fart, że znowu wiedział, o co chodzi, nie?
Increíble.
Wow.
The assassins have more resources than I had imagined, but not nearly enough to deter us. It is a pleasure to meet you at last, Duncan. You are most welcome. Come, gentlemen, we have much to discuss.
Wow. Jesteśmy największym farciarzem i najlepszym kłamcą, jakim grałem w moim życiu.
Convened at last, and in such continental company. England, France, Spain, citizens of sad and corrupted empires. But you are Templars now, the secret and true legislatures of the world. Please, hold out your hands. Mark and remember our purpose. To guide all wayward souls till they've reached a quiet road.
Ej, ziom.
To guide all wayward desire till impassioned hearts are cool.
Nie zaręczaj się mi.
To guide all wayward minds to safe and sober thought.
Ziom, ja nie chcę, odmawiam.
By the Father of Understanding's light, let our work now begin.
Nie, żebym coś miał do homoseksualnych związków, no nie, ale ten pierścionek może sobie zabrać.
Decades ago, the Council entrusted me with the task of locating in these West Indies a forgotten place our precursors once called the Observatory.
Give me your hajs, Brad.
See here. Look upon these images and commit them to memory.
Daj mi swój hajs, hajs, hajs.
They tell a very old and important story. For 2 decades now, I have endeavored to locate this observatory, a place rumored to contain a tool of incredible utility and power.
Dziękuję. <clears throat>
It houses a kind of armillary sphere, if you like. A device that would grant us the power to locate and monitor every man and woman on Earth, whatever their location. Only imagine what it would mean to have such a power. With this device, there would be no secrets among men, no lies, no trickery. Only justice, pure justice. This is the observatory's promise, and we must take it for our own.
Do we know its whereabouts?
Cio.
Panowie, skończmy to pierdolenie, co?
We will see. For in our custody is the one man who does, a man named Roberts, once called a sage.
It has been 45 years since anyone has seen a true sage.
To jak życie, ludzie. Dobrze?
Can you be sure this one is authentic?
Ojciec zdrowy, matka zdrowa.
We are confident he is.
The assassins will come for him.
W końcu.
Indeed they will. But thanks to Duncan and the information he has delivered, the assassins won't be a problem for much longer. All will be made clear tomorrow, gentlemen, when you meet the sage for yourselves. Until then, let us drink. Let us find the observatory together. For with its power, kings will fall, clergy will cower, and the hearts and minds of the world will be ours.
Okej. W końcu. Powiem wam jedną rzecz, no nie? Wcale nie jest mi żal typa, którego zabiliśmy na plaży, skoro chciał zdradzić swoich i tak mówię tutaj o tym asasynie, który powinien przyjść zamiast nas. Niech szmata cierpi. Strzała szmatą. Nie no, dobra. Lecimy dalej.
Rest well, Duncan. Tomorrow the treasure fleet arrives, and with it, your reward.
Okej, jesteśmy.
After which we will discuss further schemes.
I look forward to it.
Excelente. Meet me down at the docks first thing tomorrow morning.
Governor Torres requests your presence at the docks near the Castillo. First thing tomorrow morning.
Okej, a więc wypełniliśmy tą misję, ale wiecie co? Mam dla was wyśmienite wiadomości. Że, mianowicie, spotkamy się w następnym odcinku, ależ to będzie wyśmienite, no nie? Okej. Sorry, że jestem w innym miejscu, chciałem wam pokazać takiego sidequestika, który nam uciekł i w ogóle jest do dupy. No trochę nie wypaliło, poszło nie po moich planach. Ale nadal można pokazać go w następnym odcinku, ich nie ma zbyt wiele, więc może dobrze, że ich nie pokazywałem od razu, a to dopiero chyba trzeci odcinek Asasyna. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Zostawcie może jakąś łapkę w dół, co uważacie za adekwatne do tego odcinka. Po prostu zostawcie jakiś, nie wiem, znak życia, że istniejecie, że mnie oglądacie gdzieś tam w dalekich kątkach świata. No tak. To co? Trzymajcie się na razie, subskrybujcie i strzała. Hej! Oczywiście komentujcie moje materiały. To nie jest nakaz, to jest sugestia. Na razie, hej.